Rosnące ceny zakupu uprawnień do emisji dwutlenku węgla przekładają się na coraz większe koszty wytwarzania energii z węgla. Średnia cena zakupu uprawnień w ostatnich latach wzrosła pięciokrotnie z 5-6 euro za tonę na początku 2018 roku do 26-28 euro za tonę na koniec roku 2019. Różne scenariusze prognoz wskazują, że ich cena może dalej rosnąć i osiągnąć poziom 40, a nawet 50 euro za tonę dwutlenku węgla do końca roku 2025. Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Lesznie od jakiegoś czasu planowało modernizację systemu ciepłowniczego, aby osiągnąć status efektywnego systemu ciepłowniczego. Rok 2021 będzie dla przedsiębiorstwa rokiem ważnym ze względu na rozpoczęcie budowy nowoczesnej instalacji do spalania biomasy na terenie ciepłowni Zatorze. Realizacja inwestycji pozwoli na redukcję produkcji z węgla, wpisując się tym samym w politykę klimatyczną Polski oraz Unii Europejskiej ukierunkowaną na wykorzystanie OZE. Przedsięwzięcie obejmować będzie budowę kotła parowego o wysokiej wydajności w technologii wysokosprawnej kogeneracji, który będzie współpracował z istniejącą ciepłownią węglową oraz silnikiem gazowym, ograniczając wykorzystanie kotłów węglowych. Po realizacji projektu 55% energii cieplnej wyprodukowanej w ciepłowni Zatorze pochodzić będzie z OZE. Koszt inwestycji szacuje się na co najmniej 40 milionów złotych. Spółka złożyła wniosek o dotację z programu Międzydziedzinowe Współfinansowanie Projektów realizowanych w ramach Mechanizmu Finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Wniosek już przeszedł pozytywnie pierwszy etap oceny, ocenę formalną. MPEC czeka jeszcze na ocenę merytoryczną. Dotacja z funduszy norweskich ma pokryć 45% kosztów kwalifikowanych inwestycji. Pozostała część kosztów przedsięwzięcia będzie sfinansowana pożyczką z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, którą spółka będzie spłacać z zysków osiąganych ze sprzedaży energii elektrycznej. Instalacja ma być bowiem wyposażona także w kogenerację, czyli równoczesne wytwarzanie ciepła i energii elektrycznej w jednym procesie technologicznym w najbardziej efektywny sposób. Spółka musi jeszcze wygrać aukcję na sprzedaż energii i zdobyć 15-letni kontrakt. Przetarg na budowę instalacji ma być ogłoszony na początku 2021 roku, zaś cała inwestycja zrealizowana do końca 2022 roku. W wyniku inwestycji leszczyński system ciepłowniczy osiągnie status efektywnego systemu ciepłowniczego, czyli będzie to system ciepłowniczy nie tylko bardziej ekologiczny, ale i bardziej efektywny. Osiągnięcie statusu efektywnego systemu ciepłowniczego pozwoli spółce ubiegać się o kolejne środki pomocowe na dalsze inwestycje, które są niezbędne dla dalszego rozwoju przedsiębiorstwa.